Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj z gościem specjalnym, z Anią, Missplayground, którą polecałam kiedyś w filmie, a która mnie tutaj w Londynie ugościła. Ania też ma kanał, założyła niedawno, tu gdzieś będzie link, wchodźcie. Bardzo się cieszę i Ani kibicuję i gratuluję. I dzisiaj zapraszamy Was z Anią na haul. Jak wiecie, u mnie haule to rzadkość, ale dobry haul nie jest zły, zwłaszcza z miłym gościem i z fajnych okoliczności, czyli z Londynu. I ja oczywiście niestety, jak to ja, chciałam zrobić duży shopping, a zamiast tego chodziłam po mieście i się zachwycałam architekturą. Film o świątecznym Londynie się pojawi. No ale już zaczynamy i to będzie łączony haul. Trochę Ani, trochę mnie, po jednej rzeczy, ale żeby nie trwał pół godziny, to zaczynamy. No i może dam zacząć mojemu gościowi. Pierwsza rzecz.
Okej, dobrze. No więc w listopadzie, w miesiącu listopad nie kupiłam sobie zbyt wielu rzeczy, ale potrzebowałam trochę parę nowych bluzeczek, ponieważ to są rzeczy, które się dosyć najszybciej niszczą w szafie. Nie, podczas noszenia. I postawiłam na golfik. Uwielbiam paski. Zwróćcie uwagę, uwielbiam paski, więc postawiłam na bawełniany golfik z firmy Only, który oprócz tego, że super leży, bo mierzyłam wczoraj, to ma misia i jest tak przyjemne w noszeniu.
Okej, fajnie.
Super.
Ile kosztowało jeszcze, powiedz? Na Asosie go zamówiłaś, tak?
No, zamówiłam wszystkie rzeczy na prawie, znaczy wszystkie ciuchy na Asosie zamówiłam i buty.
Dobra, okej. Dobra, i ile on kosztował?
Niestety nie pamiętam, ale podamy na dole.
Dobra, dobra, podamy na dole.
Mhm.
Dobra. Moja rzecz pierwsza to będzie to, co mam na sobie, czyli to jest koszula. To jest koszula taka ala męska, jakby rozdzielcowi z szafy, trochę oversize. To jest koszula z Monki. Nie wiem, czy w tym świetle nie wygląda trochę jak piżama, ale myślę, że ona na co dzień wygląda świetnie. Widzę ją z boyfriendami, girlfriendami, z jeansami, które za chwilę pokażę. Widzę ją latem, no jest taka luźna, no to jest coś w moim stylu bardzo, bardzo fajne. Kosztowała około chyba 25 funtów, coś takiego. I druga rzecz, to połączę, bo też mam ją na sobie. To jest bransoletka z Urban Outfitters. The Urban Outfitters? Czy Urban Outfitters?
Urban. Urban. Mhm.
I to jest delikatna złota bransoletka z moim znakiem zodiaku, z lwem. Ciekawe, czy to się tutaj zrobi tak fajnie. Ja bym tak chciała, jak vlogerki robią. Tak przy haulach. Pokażę Wam z bliska. Nie no, żartuję, powinnam nagrać przebitkę ładną. W każdym razie, tu jest lew. Ja ostatnio takie delikatne bransoletki lubię, to wiecie, często je noszę i ona kosztowała chyba 5 czy 6 funtów, także no nie oczekuję mega jakości, ale mojego lwa będę sobie nosić, także tak to wygląda.
Kolejna rzecz, teraz ja będę pierwsza, to będą dwie pary jeansów, a właściwie trzy, bo kupiłam trzy. Pierwsze z nich to są w ogóle jeansy z Topshopu, bo i Ania, i jeszcze moja jedna koleżanka Marta namawiały mnie, mówiły, najlepsze jeansy to są jeansy z Topshopu. Idź koniecznie, jeżeli szukasz czarnych rurek, ja szukałam czarnych rurek, zmierz, na 100% się zakochasz. No ja poszłam, zmierzyłam, zakochałam się. W ogóle widzę, że światło nam się tutaj zmienia i robimy się jakieś takie ciemne.
Tak.
Ale zaraz pewnie światło nam wróci, miejmy nadzieję. W każdym razie kupiłam swoje perfekcyjne czarne rurki, aż dwie pary z rozpędu wzięłam. To są rurki Leigh. Ten model się tak nazywa. Tak o. To się czyta Lei, ale pisze się inaczej. I to są rurki z cienkiego, ale nie za cienkiego materiału. Topshop ma długość 30 i to jest świetne, bo jestem krasnalem, a 30 jest idealna. Nic nie muszę skracać, idealnie leżą, także to jest świetne, bo Topshop ma od 30 do 34 te długości. No i tak świetnie mi się chodziło w tych jeansach, jakie kupiłam, że wczoraj wróciłam się po drugą parę i wracam z dwiema parami. A drugie spodnie to są girlfriendy. I teraz jak pokażę nam te girlfriendy, ponieważ one są takie boyfriendy dla dziewczyn, tak?
Mhm.
To zaraz nas zasłonię, zobacz, jakie wielkie po prostu.
Chyba mają trochę wyższą talię niż boyfriendy.
Tak, boyfriendy mają niższą talię i ja wiem, że moja pupa wygląda w tym tak. Ale to są najwygodniejsze spodnie na świecie!
Chciałabym sprostować, że widziałam tą pupę i nie wygląda tak.
No w każdym razie świetne, jak ja widzę fajne boyfriendy, girlfriendy, to od razu biorę, ten jeans mi się podoba. Widzę je z tą koszulą właśnie idealnie. Szybka poprawka światła i jedziemy. Kolejna rzecz, Ania.
Okej, drugą rzeczą, topem, górą, którą sobie zamówiłam w tym miesiącu, jest to bluzka ze Sztruksu w moim ulubionym kolorze musztardowym. Jest tutaj wiązana ona w pasie.
Taka 70sowa jest.
Uważam, tak, lata 70.
Mhm.
Została ona stworzona przez moją koleżankę Megan, która jest stylistką Asosa, więc bardzo, bardzo mi się podoba i myślę, że Sztruks będzie hitem następnych sezonów, więc inwestujcie w Sztruks.
Okej.
<laughs>
Okej, dobra. Kolejna moja rzecz to będą spodnie od piżamy. I to będą spodnie od piżamy, którymi zachwycałam się na Snapie, bo bardzo dużo ze sklepów snapowałam, a mało kupowałam w sumie. To są spodnie od piżamy z sklepu The Anthropologie. W ogóle, jeżeli będziecie w Londynie, to koniecznie w Anglii musicie iść do Anthropologie, do tego sklepu, bo to jest to miejsce tylu cudownych rzeczy, że to można po prostu chodzić i zachwycać się non-stop. W każdym razie to są spodnie od piżamy z bawełny, dosyć grubej, ale takiej milusiej. Wy widzicie? W filiżanki. Nie widać mnie tutaj, ale są to filiżaneczki. Do tego wszystkiego te spodnie mają piękną podszewkę i wypaski, która też świetnie tutaj kontrastuje. No są bardzo piękne. Przepiękne. A ty co teraz pokażesz?
No to jeżeli jesteśmy przy temacie Anthropologie, chciałabym
Ja świetnie stylu. No.
się pochwalić moim nowym kubeczkiem, na którego chorowałam już przez ostatnie miesiące.
No tam są właśnie takie rzeczy, tam są ubrania, tam są dodatki, tam jest tak, że chodzicie, macacie i możecie spędzić 3 godziny w jednym sklepie.
Tak. Prosta sprawa, prosta rzecz, przepiękny wzór.
Minimalistyczny kubeczek, a taki piękny, a taki piękny.
No fajne. Aha, ile kosztowały te rzeczy? Bo moje spodnie kosztowały, niestety były drogie, bo kosztowały 50 funtów, natomiast ta jakość, to się czuje ta jakość, to jest bardzo dobra jakość.
A kubeczek kosztował 8 funtów.
A, no to w cenie był lepszej. Dobra, teraz ty pokazuj kolejną.
Okej, dobrze, no to może wspomnę o kosmetyku, który tak naprawdę mógłby się znaleźć również w moich ulubieńcach. Jest to kosmetyk BB Cream firmy Ren, z firmy Ren. I to jest opakowanie piąte, szóste, siódme. Kiedy się skończy, kupuję kolejny. <laughs> I to jest BB Cream.
To jest BB Cream, tak? Okej.
Ma bardzo lekkie, ale krycie, ale zakrywa niedoskonałości, jakieś zaczerwienienia.
Okej.
Jest kapitalny, jest z naturalnych składników, nie ma żadnej chemii, jest wegański.
A, bo Ania jest weganką, to trzeba dodać i Ania używa tylko kosmetyków, które nie są testowane.
Tak. I ma super skład, więc zdecydowanie dziewczyny polecam. Poleciłam paru osobom, mojej mamie, wszystkie dziewczyny używają.
Okej, a jak już jesteśmy przy BB Creamie twoim, to ja pokażę mój kosmetyk. To jest Burberry i to jest baza, rozświetlająca baza. Tak to wygląda. O, można tak zrobić. Pani mnie na to namówiła, ale wiecie, że ja zawsze w Radzka Kosmetycznie mówię, że ja lubię lekkie kosmetyki, lubię kremy BB, nie lubię ciężkiego krycia. I jak pani powiedziała, że to właściwie przy fajnej cerze można stosować jako lekki BB cream, a to jest ich jakiś taki bestseller. To jest bestseller, baza rozświetlająca albo lekki krem rozświetlający, bo on wyrównuje kolor cery, zakrywa zaczerwienienia i pani mi powiedziała, że mogę to spróbować tak używać. Ja mówię, dobra, biorę. No lubię takie lekkie kosmetyki cudowne, a faktycznie jest bestsellerem i ma mnóstwo dobrych opinii w sieci. No i mam go dzisiaj na sobie. Zamiast podkładu po prostu już od 2 czy 3 dni go mam i jestem bardzo z niego zadowolona. I on był drogi, bo on kosztował ile? Z 40 funtów? 50? Nie wiem nawet, nie pamiętam dobrze, ale był drogi, no. Był obiektywnie rzecz biorąc drogi, ale faktycznie jest dobry. Kolejna rzecz to jest coś, co Ania mi poleciła i Ania mi spsikała tym poduszeczki, jak tylko przyjechałam. To jest This Works Deep Sleep Pillow Spray. I ja mówię, Ania, co to jest? Musisz po prostu mi powiedzieć, gdzie ja mogę sobie to kupić. To jest spray lawendowy, którym spryskujecie pościel, żeby się uspokoić i żeby dobrze spać. Świetna sprawa, bardzo fajna. Kupiłam sobie 16 funciaków.
I jest również do zamówienia na Asosie.
Aha, okej, no widzisz. No to dobrze wiedzieć. <laughs> Ale kolejna rzecz, taka już malutka, to będą nauszniki z Primaniego, z Primara, za 2 albo za 3 funty, nie pamiętam, chyba 2 funty kosztowały. Strasznie mnie przewiało któregoś dnia tutaj, no bo wieje. Piękna pogoda była i jest, ale wieje. I weszłam do Primarka i mówię, kurczę, jakieś takie może złapię sobie fajne nauszniki. I złapałam sobie bardzo fajne nauszniki, jak za 3 funty. Dużo pytań dostawałam na Insta i na potem, jak na Snapku w nich śmigałam potem przez wszystkie dni.
Wyglądasz ładnie.
Skąd te nauszniki, ile kosztowała? To Primark, 3 funtasy. Ale myślę, że zostaną ze mną tej zimy. Dawaj.
Okej. Książka bardzo znanej już, myślę, i w Polsce, Marie Kondo, The Life-Changing Magic of Tidying.
O Jezu.
O minimalizmie, o pozbywaniu się niepotrzebnych rzeczy, o odgruzowywaniu mieszkania.
O, to coś dla mnie.
Tak, dla mnie też. Dlatego postanowiłam ją kupić i zmienić swoje życie na lepsze.
Myślisz, że ci to pomoże coś?
Jak przyjedziesz tutaj następnym razem, będzie więcej przestrzeni dla ciebie.
Błysk. Dobrze.
Nie, nie będzie błysk, bo błysk już był.
Nie no, chodzi mi o to, że będzie tak jasno.
<laughs> Będzie więcej przestrzeni.
Tak. Dobra, trzymam cię za słowo. Zobaczymy, czy ta Marie Kondo coś da. Okej, dwie moje kolejne rzeczy, połączone w jedną, że tak powiem. Pierwsza to jest coś, co podpatrzyłam już u Ani wcześniej, bo Ania to pokazywała w filmie chyba, w którym występowałaś u Niesi, prawda?
Zniesią. Mhm.
To jest Paperchase, to jest królestwo kalendarzy, karteczek, planerów i to są takie samoprzylepne karteczki. Takie o, sticker, coś tam. I to jest taki zestaw takich karteczek, a że ja tych karteczek dużo używam, zawsze zapisuję sobie, przyklejam i na portfel, i gdzieś tam, nie wiem, na kalendarz, i do torebek wkładam, jak wychodzę na zakupy. To taki zestaw, który wygląda jak książeczka w różnych rozmiarach, bardzo mi się przyda, także taki słodziak, fajna rzecz, 5 funtów, tak? A druga rzecz to jest coś, co z kolei u Niesi podpatrzyłam. Ona ostatnio pokazywała to w filmie, gdzie zrobiła rozdanie prezentowe, kupiła jako jeden z prezentów, czy dla kogoś? Nie. Pokazywała, jakie prezenty dla swoich bliskich robi. I w Oliver Bonas, to jest też taka tutaj sieciówka z dodatkami różnymi do domu, to jest, kupiła właśnie taki kalendarz i to jest One Line a Day, a 5 Year Memory Book. Macie tutaj 5 lat codziennie w takim rozkładzie, możecie zapisać sobie jakąś swoją codzienną złotą myśl. I to jest świetne, myślę, że ja to zacznę chyba dopiero, no nie wiem, mogłabym zacząć w sumie od teraz, ale, bo to w każdym momencie, ale zacznę chyba od 1 stycznia i potem zobaczymy za 4 lata, co ja sobie 4 lata wstecz pisałam.
Tak. Od 1 stycznia.
To jest strasznie fajna rzecz.
Radzia nagra filmik za 5 lat i tutaj wam opowie, co tutaj pisała.
No, na pewno opowiem, ale jest to dwie takie fajne, słodziaczkowe rzeczy.
<laughs> No to jeżeli mówimy o takich jeszcze dodatkach, takich małych dodatkach do domu, <laughs> to chciałam wspomnieć.
Okej, ale jak pachnie ładnie.
Obydwie lubimy zapach lawendy, prawda?
Tak.
Chciałam wspomnieć o świeczce z Urban Outfitters.
Mhm.
Też się czaiłam już od dłuższego czasu i do jej zakupu. Jest to połączenie lawendy i cedru, jak widzicie. Pachnie przepięknie, lawenda działa na mnie uspokajająco, więc będę sobie palić ją wieczorami w pokoju, przed snem.
No tak, takie poduszeczki. Spray.
A poza tym bardzo mi się podoba, jeszcze raz powtarzam, opakowanie.
Cena? 12 funciaków.
12 funtów.
No to tak trochę, powiem Ci, pricey. Ale miejmy nadzieję, że będzie się długo palić. Natomiast to już są moje ostatnie rzeczy. Zobacz, szybko nam poszło. Ja się bałam, że będziemy gadać i gadać, ale dwie ostatnie rzeczy, takie chyba... No jedna na pewno taka, na którą się najbardziej czaiłam. To jest torebka. Torebka marki Karl Lagerfeld z limitowanej kolekcji z takimi przypinkami.
Czarna, ja uwielbiam czarne torebki, zawsze mi takich torebek małych czarnych brakuje, a ona nie jest wcale taka mała, bo jak się ją rozepnie, to widać, że zmieści się do niej dużo rzeczy, także taka do podróżowania, a poza tym to jest taka torebka motywator, żeby dużo latać, żeby się nie bać i żeby zwiedzać świat. Idealnie będzie, ja ją w ogóle, to ja ją widzę tak, z tymi moimi girlfriendami, które pokazywałam przed chwilą, z tą koszulą, ta torebka idealnie, także taki mój, tak, szalony zakup.
I zdradziłaś właśnie stylizację dnia. <laughs>
W ogóle w Londynie jest cały wielki butik na Regent Street, niedaleko Oxford właśnie Karla. Ja tam przymierzałam, przymierzałam. Nie mogłam się zdecydować, snapy z tego dnia wszystkie mi przepadły, zła byłam. No, ale
Ale przyjechałaś z torebką i już humor się poprawił.
tak, nie, strasznie mi się podoba. Strasznie mi się podoba, strasznie, piękna jest, słodka.
Jest piękna, jest piękna.
I jeszcze kupiłam oczywiście książkę. Czy ja bym mogła wyjechać z Londynu bez książki, w ogóle z jakiegokolwiek miejsca bez książki albo bez gazety? Nie. I kupiłam sobie również w butiku Karla Where is Karl? To jest ten taki słynny album. Pewnie wiele z Was widziało już go na Instagramie, czy tam na jakichś Facebookach, bo dużo ludzi wrzucało. To są dwie autorki, dziewczyny. Zrobiły taką książkę, gdzie na stronach jest mnóstwo ludzi i musicie znaleźć Karla. Na każdej stronie musicie znaleźć Karla. Ja już na jednej próbowałam i po 3 minutach się poddałam, bo nie miałam czasu, bo pani w sklepie mi mówi, proszę spróbować znaleźć, to nie jest takie proste. No ja tak stoję, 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 szukam i nie mogłam go znaleźć, ale Ania się śmieje, że jak będę teraz lecieć z powrotem, to jak będę się stresować podczas lotu, to mówi, weź poszukaj Karla. <laughs> I taki jest plan. I książka kosztowała nie wiem ile, 12 funtów chyba, bo tutaj są ceny w euro i w dolarach, a torebka kosztowała 240 funtów? Jakoś tak, no, tak powiedzmy mniej więcej. A co ty masz na koniec? Pokaż.
Ja też mam dwie ostatnie rzeczy, więc idealnie się złożyłyśmy.
To je wygrzebuj tam.
Już, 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 już lecę. Ale to jest dosyć skomplikowane, bo tak.
Aha, to jest konstrukcja.
Bo chciałabym Wam pokazać dwie pary butów. Ja chodzę w ostatnim roku chodziłam tylko na płaskim obuwiu.
O.
Nie wiem, jak Wam to pokazać, żeby to nieźle.
Takie mokasyny.
Pomożesz mi z jedną parą może?
Tak, no, mokasyny takie są.
Tak, to są, to znaczy tak, te mi się trochę takie bardziej balerynkowe wydają i one są z New Looka, one są takie trochę beżowo-różowe, są delikatne, lakierowane, kosztowały 10 funtów ze zniżką, ale to było podczas Black Friday, poszalałam, ale normalnie kosztują 13 funtów, a to są mokasyny, na które czaiłam się już od dłuższego czasu, z Monki.
Tak. Mhm. Mhm. Okej. No. Okej. No dobra, torebka poleciała.
Kosztowały coś około 30 funtów. Mają lekki obcas, więc wydaje mi się, że będą mega wygodne i ja po prostu w takich butach żyję i ja je znoszę do końca i ja po prostu wyrzucam.
Z frędzelkami. No. Ale wiesz co, ja ci się nie dziwię, bo jak ja widzę, jaka tu jest pogoda, to ty możesz w takich butach chodzić cały rok.
Tak, tak, dokładnie, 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 dokładnie.
W Polsce już w takich butach nie pochodzisz, a ty możesz, nie?
Więc to są moje dwie ostatnie rzeczy.
A ile te kosztowały?
Powiedziałam już około 30 funtów.
A, okej. Nie są skórzane, tylko ty nie nosisz.
Nie są skórzane, bo nie noszę skóry.
Tak, tak. No ale w każdym razie oddam Ci twoje butki. Już będziesz mogła je teraz założyć, bo Ania od tygodnia cierpi. Jak jej mówiłam, że nagrywamy haul, no już by chciała w tych butach chodzić. A ja mówię, nie, mają być czyste. Nie no, żartuję oczywiście, robię sobie jaja.
Nie, właśnie namawiałaś mnie, żebym chodziła, ale ja chciałam, żeby tutaj nie pokazywać ubłoconych rzeczy.
No, jeszcze mało widziałaś na YouTubie, koleżanko. Dobra, w każdym razie mamy nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w naszych następnych filmach.
Dziękuję.
Pa, pa!
Pa!